W pierwszej części snu widzę ogromnego węża pełzającego po drodze, wielkości autobusu przegubowego. Ktoś stojący obok mnie wyjaśnia, że jeśli wąż kogoś połknie, to istnieje ratunek. Trzeba mieć nóż, rozciąć brzuch węża od środka i wydostać się przez ogon, od strony odbytu. W drugiej części snu znajduję się w średniowiecznym miasteczku, na targu na obrzeżach, wśród tłumu ludzi. Otrzymuję niechlujną kartkę z napisem D3. Idę drogą, a po lewej stronie, za drewnianym płotem, stoją ludzie w jakichś boksach. Pytam przechodnia, co oznaczają litery na kartce. Wskazuje mi, żebym szedł dalej. Dochodzę do tabliczki z takim samym oznaczeniem, a za płotkiem widzę trzy kobiety niezbyt urodziwe, ale wiem, że są do mojej dyspozycji, gotowe na uciechy. Sen urywa się w tym momencie, ale w mojej głowie pojawia się myśl, kto mi to sprezentował i dlaczego. Czy to pułapka, czy może jakaś forma nagrody? Zastanawiam się, czy skorzystam z tych cielesnych uciech, czy może są one związane z jakimś ukrytym celem.